Pani Krystyno,
Dzień dobry.
dobry wieczór.
Proszę pana, ja dzwonię z Narewskiej siedem B. Ja mam sąsiada pod numerem trzynaście, który mi calutką noc znęca się nade mną. Ja położyłam się spać, było w pół do dwunastej. Proszę sobie wyobrazić, że jeszcze do tej pory oka nie złożyłam. Dmucha mnie, odkręca zawór gazowy, podłącza jakieś urządzenie energetyczne i robi całe mieszkanie pod napięciem. On, proszę pana, ja leżę, a on mnie strumienie powietrza takiego zimnego, puszcza to w krocze ziębi, to do odbytu mnie świdruje w odbycie. Ja zaszłam do kościoła, proszę pana, usiadłam w ławce, jak on puścił zimno na, na twarz, na czoło, to ja schowałam się za kobietę, bo kobieta przede mną była. I ta w to kobietę w pierwszej sekundzie to uderzy, ale później to on ten, to urządzenie rozpoznaje, że nie tego on ładuje. O, jeszcze od pół do dwunastej na sekundę nie zasnęłam. Ziębi ustawi urządzenia energetyczne i ziębi wersalkę. Zrobi tak jak taflę lodu. Proszę pana, to ziębi kołdrę. Kołdrę zrobi, to w poduszkę puszcza prąd. Proszę pana, poduszka jest tak zimna jak lód. I jeszcze do ucha trzeszczy. Ustawi jakieś urządzenie. On ma takie urządzenie, że zęby wybija, proszę pana, po zębach tak jak kamieniem tłucze. Proszę spytać sąsiadów, ja na całą klatkę krzyczę, bo wie pan, jak zrobi zimno w mieszkaniu, to dwa razy już w tym tygodniu herbata zamarzła w szklance. To proszę sobie wyobrazić, jak może być ciepło w mieszkaniu, że herbata zamarza. A jak ja oddycham, to cała kołdra do kolan jest mokra. I ja później na drugi dzień muszę zdejmować poszwę i suszyć kołdrę. To on ustawia w ten sposób, że z jednej strony tutaj dmucha, a nad głową mi ustawia wentylator i dmucha mnie zimnem, żeby ta para się nie skraplała, tylko żeby ususzało, żeby kołdra nie była mokra. Na wszystko ma sposoby, absolutnie na wszystko. To jest człowiek wyposażony w różnego kalibru urządzenia i to
Tylko smutne jest to, że akurat właśnie w dniu katastrofy i tragedii narodowej, tutaj się zgodzę, rozmawiamy w kontekście całkowicie innym.